Cześć, tutaj WoodGlinEpoxy, czyli Tomek. E, Witam Was jakże w poniedziałkowy dzień. E, Dzisiaj ten poniedziałek coś u mnie nie tu, nie bangla, ale e, wspólnymi siłami sobie zrobiliśmy takie coś. To się ładnie wybarwia. Pamiętajcie, liczy się efekt końcowy. Liczy się efekt końcowy. E, Tutaj oczywiście e, dajcie komentarz, dajcie lajka. Może nie tyle co suba, bo za dużo, ale jakiś komentarz będzie fajny. Bardzo Was proszę. E, Tutaj oczywiście pigment biały. E, Będzie tło e, tego zrobionego wszystkiego, czyli będzie to zupełnie inaczej wyglądać, jak się wybarwi. I oczywiście brokat. E, Tutaj sypnęliśmy, on się zwiąże do środka, więc e, to nie ma czym się przejmować, że to takie jest, nie? E, Także e, brokat alkoholowy, e, brokat, pigment alkoholowy, e, niebieski, limonkowy, fioletowy i czerwony. Tutaj poszedł. No i tutaj nam się ładnie wszystko zaczyna wybarwiać. E, Wypoziomowane i tak dalej. E, Także pozdrawiam serdecznie i trzymajcie się.